Taka prosta grafika u mnie na fanpage'u. Radosław Sikorski powinien zostać zdymisjonowany. Ten człowiek działa na szkodę Polski. Zgadzasz się? Pytanie. 8 tysięcy ludzi zagłosowało, że tak. I mają rację. Sikorski po prostu nie ma wstydu. Patrzcie, co napisał teraz o Nord Stream i porównamy to, co pisał o Nord Stream wcześniej. Stycznia Putin wydał miliardy na budowę Nord Stream, aby ominąć Ukrainę i szantażować Europę Wschodnią groźbą odcięcia dostaw gazu. A tutaj już Sikorski w 2015 roku. Sprzeciw rządów PiS wobec Nord Stream był, kropka, błędem było niedołączenie się do projektu, gdy jasnym stało się, że nie potrafimy go zatrzymać. Drugi wpis też z 2015 roku. Mogliśmy uzyskać miejsce w zarządzie i przebieg rurociągu po naszym terytorium. Może Radek widział dla siebie miejsce w zarządzie Nord Stream, putinowskim Nord Stream. Ale przypomnijmy jeszcze ten film, 2020 rok.
Nie jesteśmy na wojnie z Rosją. Rosja nie jest naszym wrogiem. Jest uporczywym rywalem geopolitycznym.
Radosław Sikorski, cytuję, Rosja nie jest naszym wrogiem. A kim jest od setek lat, jak nie wrogiem? Kto mordował nam całą inteligencję? Kto wysyłał Polaków na Syberię? Kto ich tam masowo mordował? Kto nas okupował przez dziesiątki, jak nie setki lat łącznie? Rosja jest i będzie naszym wrogiem. A ja osobiście uważam, że Niemcy wiele się od Rosji nie różnią. Ale jeszcze przypomnijmy wypowiedź pana Giertycha też o Nord Stream.
Paradoksem sytuacji, jeżeli chodzi akurat o Nord Stream, jest to, że Polska może dywersyfikować dostawy gazu również dzięki temu, że mamy akurat tą rurę, bo my częściowo naszą obroną przed zamknięciem gazu rosyjskiego jest możliwość kupowania gazu od Niemiec. W związku z tym wojna o to, żeby po Bałtyku nie szła rura, była absurdalna od samego początku, bo była nierealistyczna.
Przecież mogła iść przez Polskę. Nie. Przecież mogła iść przez Polskę.
Gdyby ona szła po polskich wodach terytorialnych, to Polska mogłaby się na nią zgodzić, bądź się nie zgodzić. Natomiast jeżeli szła po wodach międzynarodowych, to nic do zgody na ten temat nie mogliśmy wyrazić. I